Tyk, tak. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku sześciennej Technomaterii. Dzisiaj patrząc się tutaj na ten oto zegar, który pompuje już węgiel drzewny bez najmniejszego problemu do naszego boilera napędzanego paliwem stałym. Zgodnie z zapowiedzią zajmiemy się w dzisiejszym odcinku dokończeniem tego projektu farmy krówek. W tej chwili tutaj wszystko działa mniej więcej dobrze. Tam moje quarry chodzi. Jak widzicie, wszystko leci, większość leci na przemiał. Scrap jak najbardziej się produkuje. Myślę, że w momencie, kiedy to quarry skończy, będziemy mieli wystarczająco dużo scrapu, żeby znowu odpalić generator UU materii, jojo materii. <laughs> No właściwie już w sobie moglibyśmy zacząć, więc jasne, czemu nie. Różowa siło, przybywaj. W tej chwili generatory, które tam są pod podłogą, dodatkowo są napędzane właśnie węglem drzewnym. Jak tu widzicie, już nie są napędzane scrapem, bo to było trochę nieopłacalne. W tym momencie już możemy spokojnie zacząć je napędzać czymś innym, a tymczasem również te dwa generatory parowe, które tam są na dole, też zasuwają i produkują prąd i dlatego możemy być spokojni i pójść się zająć czymś ciekawszym. Jak już wspomniałem, idziemy dokończyć farmę krów, dlatego będziemy potrzebowali kilka rzeczy ze skrzynek. Będziemy potrzebowali na pewno dwa wiaderka z wodą. Będziemy potrzebowali kilka sztuk pistonów, jeśli je znajdę. Kilka sztuk pistonów, zdaje się 10, ale wystarczą pistony zwykłe, więc weźmiemy ich tyle. Jeszcze się tak zastanawiam. Nie, dobra. Teraz jeszcze będziemy potrzebowali dodatkowo Red Alloy Wire'a. Myślę, że wystarczy tyle i jakąś dźwignię. Plus jeszcze jak najbardziej deski, drewno i weźmiemy sobie te Redwood Planksy, bo ich jest dużo i myślę, że nie ma najmniejszego problemu, żeby je do tego wykorzystać. I również będziemy potrzebowali 20 tabliczek, czyli sign, tak, 20. Mamy w autocraftingu, dokraftują się nam i wszystko będzie cacy. Dobra, w takim razie możemy już udać się tutaj do zbiornika z lawą, ponieważ będziemy potrzebowali lawy do pieczenia tych krówek. Wiem, że mógłbym to zrealizować przy pomocy jakiegoś red powerowego mechanizmu. Tam jest coś, co się zdaje się nazywa igniter, czy coś takiego i Hello? A gdzie moje wszystkie wiadra z lawą poszły? O, dobra, to jakiś bug graficzny. Bardzo ciekawy swoją drogą. Przez chwilę się przestraszyłem. Tabliczki już mam. Dodatkowo pistony również. Co one robiły w tej skrzynce? No dobra, ciekawe. I okej, i możemy się udać na farmę krówek. Co prawda się zastanawiam trochę, w jaki sposób to przeprowadzić, żeby miało ręce i nogi. Tak, gdyż ponieważ, jak dobrze jeśli pamiętacie, ja zapowiedziałem, że zrobimy taki myk, że te krówki będą odpalane przy pomocy dźwigni, ale nie przy pomocy dźwigni, która będzie znajdowała się tam w naszej bazie, tylko przy pomocy dźwigni tutaj. I z tego, co ja tutaj widzę, będę musiał, przeprowadzić mały wykop, trochę zmienić ustawienie domyślne sufitu, bo obecnie w tym miejscu mamy, jak widać, tutaj będzie rura. Wróć, jeden za wcześnie. Tutaj będzie rura, to odłóżmy. Tak, bo to jest, w tym miejscu jest ścianka do, to jest ścianka do, no oporowa ścianka dla zagrody. My się chcemy dostać tutaj wyżej i chcemy, aby ten sygnał sięgał, a zresztą, dobra, momencik, musimy to wszystko policzyć, bo to <laughs> koniec końców okazało się, że wcale nie będzie takie proste i banalne. Zaczniemy od ustalenia sobie, w którym miejscu będzie sufit. Chociaż z drugiej strony, teraz kiedy o tym myślę, to wiecie co? Nie. Zrobimy taki myk, że jednak nie. Jednak ta farma będzie spłukiwana z głównej konsoli. Chociaż, czekajcie, muszę pomyśleć, bo tam w tej chwili jest tylko dźwignia na karmnik, prawda? No właśnie, tam jest dźwignia na karmnik. Będę musiał zrobić po prostu nową dźwignię na karmnik dla krówek, przesunąć je odrobinę. No, a zresztą zobaczycie. Chociaż czekajcie, myślę.
Będzie dobrze. Teraz robimy taki numer. Tu mamy nasz parów, do którego będą krowy spłukiwane. I w tym celu chcemy, aby było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, tu jest 8 i w tym miejscu będzie znajdowało się źródło wody, które będzie umieszczone za tymi oto deseczkami. Tak. No i w tej chwili, jeżeli tu stąd będzie wylewała się woda, będzie ona spłukiwała krowy do koryta, tak? A resztę krów będzie spłukiwała pod drugą ścianę, tak aby one były bezpieczne i nie wpadły. Tutaj również widzę, że tego miejsca będzie dużo, więc nie będzie najmniejszego problemu. Chociaż może źle zaprojektowałem. A, dobra, powiedzmy. Ustawmy w takim razie fragment sufitu, który będzie nam potrzebny. Używam tych redwood planksów, bo ja wiem, że ich mamy po prostu dużo, a będą one wyglądały wystarczająco dobrze, żeby je tutaj umieścić. Z tej strony również, no i za dużo. Z tej strony również je umieścimy odpowiednio daleko. Tutaj, oj, wybiłem dziurę w złym miejscu. Tutaj również umieścimy jedną dechę po to, żeby wyglądało ładniej. Ja wiem, że my tego i tak nie zobaczymy, no ale <laughs> krówkom na pewno będzie weselej z tego powodu. Teraz umieszczamy w ten oto sposób i chyba będę potrzebował mojego jetpacka, żeby wleźć na górę. Nie chce mi się po prostu. Jestem taki leniwy, że wolę tam... A, tak, w ręku to ja sobie mogę tym jetpackiem pofruwać. I teraz będzie potrzebne tak. Musimy wykopać otwór tu. Tak. I będziemy potrzebowali, już widzę, że będziemy potrzebowali cobblestone'a, którego nie przewidziałem wcześniej. Pytanie, czego mam ze sobą? Za mało. No to weźmiemy po prostu cały stack. Nie ma potrzeby, aby się męczyć z tego powodu. Kilka tych wiaderek z lawą odłóżmy na wszelki wypadek, jakbyśmy potrzebowali więcej miejsca w plecaku. I teraz umieszczamy właśnie cobblestone'a tutaj. Również te otworki chyba zatkam. Nie ma to jakiegoś kosmicznego znaczenia wbrew pozorom, czy one są, czy ich nie ma. I jeszcze potrzebuję cobblestone'a umieścić tu. I kurczę, właśnie sobie coś uświadomiłem. I to chodzi o to, że chyba nie przemyślałem jednej rzeczy, mianowicie gdzie i w jaki sposób umieszczę te pistony.
które chciałem umieścić, bo w tej chwili, z tego co ja tutaj widzę, to... Kurde, gdzie ja jestem? Co to za cegła? O! Mordę. To jest spód farmy. <laughs> Dobra. Się tak zastanawiałem, o kurczę, o co chodzi i co to ma niby być. Bo teraz to oznacza mniej więcej... A tak prawdę mówiąc, to co oznacza? Nic nie oznacza. Ja w pierwszej chwili chciałem, aby te pistony były tak w górę skierowane. Potem stwierdziłem, że a to zrobię, żeby były w bok, bo będą zajmowały mniej miejsca, ale teraz... Aaaa! Nie mogę. Hop. Ale teraz widzę, że w tej chwili będą mogły być skierowane w dół, bo i tak będzie na nie miejsce. Więc zrobimy taki numer. Dajcie mi tutaj mój cobblestone jeszcze raz. Tutaj zrobimy taką, no, to nie powiedziałbym ozdobną, ale... Dobra, <laughs> same problemy. Co ja tutaj wykombinowałem i po co? Tu mają być pistony umieszczone w dół. A jak będę zasilał? Może jacketed cable? Aha, tak, mam sandstone jacketed wire tylko. No dobra. Trudno, będziemy korzystali z tego. Bo tak patrzę na to i tego wire'a normalnego redstone'owego, znaczy red powerowego, czytaj red alloyowego, no to takie specjalnie byłoby w takim układzie, jak tutaj pociągnąć, a to bez problemu się zmieści. Z tym tylko, że będziemy musieli to zrobić tak trochę inaczej, czyli dobra, tu umieszczamy cobblestone. Tutaj pod spodem możemy... Dobra, niech będzie cobblestone również. Tutaj natomiast umieścimy ten sandstone jacketed wire. Mam nadzieję, że mi się nie pomyliły już strony tego całego mechanizmu. I teraz tak. Tutaj umieścimy resztkę cobblestone'a.
Chodź tu. Tak. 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 I tak. I tam zrobimy taką... Bum. Kaszana. Dobra. Tym się zaraz zajmę. I teraz robimy tak. Aha. Tak. Tak. Dobra. I teraz ta linia jest podłączona. W tej chwili możemy już umieścić pistony, które mam schowane tu. Okej. Ups, to nie był piston, to była półeczka. Aj, kurczę, to gdzie mam pistony w takim razie? To są półki. Tu mam wiadra z lawą. Dirt, pistony. Lol. No dobra. O, jesteśmy za nisko, za blisko podłogi. Jak widać, ten kabel sandstone'owy łączy się z tymi pistonami, więc jest git. Teraz jeszcze tylko złapmy resztkę cobblestone'a, znaczy resztka to nie resztka. To jest ten sandstone, cobblestone, który nam... A, mordę. Widzę, że będziemy musieli jednak wleźć tam na górę. Jeszcze mimo wszystko, bo tu się pojawił problem, bo... O, tak, w ten sposób będzie trzeba zrobić i tamten kabel za chwilę będziemy musieli dociągnąć z drugiej strony. I tutaj już będzie git. Teraz tylko musimy nalać wody w ten dach. No i to będzie trochę takie, no nie powiedziałbym trudne, ale wiecie co, zmieniam zdanie. To będzie trudne. Kurczę, to będzie bardzo trudne. Ile mamy wiader? Bucket 6 tylko. 2, 3, 4, 5, 6. Request. A, to jest oil bucket. Ups. No dobra, to zrobimy tak. Aha. To jest puste wiadro. Wyjdziemy sobie stąd. Nabierzemy wody z naszego tartaku. I teraz będziemy musieli tylko i wyłącznie nalać to, jak miło deszcz się rozpadał. Dawno nie padało, prawda? I teraz to możemy odłożyć. Teraz będziemy potrzebowali reszty tych wiader z wodą.
Bo niestety... A, zdjąłem jetpack. Trudno. Ach, ciężka sprawa. Całą wodę wylaliśmy, teraz możemy dokończyć sufit. I w momencie, kiedy on już tutaj będzie gotowy, to wnętrze zagrody właściwie też już będzie ukończone. Jedyną rzeczą, która pozostanie mi zrobić, to jest pociągnąć, nie pociągnąć, zrobić, no właśnie, to wejście. <laughs> To wejście jest takie, a nie inne, więc zobaczmy. O, będzie trzeba trochę tą zagrodę przebudować, żeby się udało tutaj do niej wchodzić w razie potrzeby sprawniej, aczkolwiek w sumie to rozwiązanie, które tam jest, myślę, że póki co na razie będzie wystarczyło. Krowy i tak nie będą wskakiwały po tych płotkach. A tą dziurę, którą tam zrobiliśmy z boku, to ja ją zatkam za chwilę. A w tym czasie nasza kurtyna wodna działa tak, jak powinna, no tą dziurę się zatka. A teraz chodźmy na tą stronę, bo trzeba podłączyć resztę tego całego obwodu, który tutaj się znajduje. Niestety teraz jest problem, bo nie pamiętam, w którym to było miejscu. Jak bardzo z tyłu. Czy to było tu? Tak, to było tu. Czyli teraz możemy odłożyć to drewno i pociągnąć cobblestone, ten cobblestone, oj, skasowałem. Red alloy wire, tu, na tą stronę, czyli chodź. Czyli robimy tak, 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 tak. Tutaj oczywiście profilaktycznie pozbędziemy się tego dirtu. Na wszelki wypadek. I cały ten kabelek będzie mógł schodzić w tej chwili już tutaj bez najmniejszych przeszkód w dół. Pytanie tylko, jak nisko chcemy, aby on się znalazł, gdyż ponieważ tutaj pod nami znajduje się właśnie dźwignia, która jednocześnie trzyma zamknięte te pistony i chciałbym, żeby trzymała od razu zamknięte te wyżej, dlatego musimy tutaj właśnie ten kabelek tędy pociągnąć. Kwestia jest tylko taka, że musimy to zrobić jakoś inteligentnie, bo jako że już tutaj możemy ominąć tą rurę, to niech on idzie sobie po prostu w ten oto sposób. Tędy, tędy. I tak, niech będzie tu, albo niech się nawet zwiera z tą linią pod spodem, bo ta dźwignia, ona tu zostanie po to, żeby nam te krowy, które są obecnie w zagrodzie, nie spadły gdzieś tam na dół do lawy. I a propos lawy, teraz możemy zająć się już jej wylewaniem tutaj właśnie na dole.
Nasze rury już tutaj są. W pierwszej kolejności jednak musimy przykleić tabliczki, które nam ograniczą, no jakby nie patrzeć, to, że ta lawa nie będzie się wylewać na nasze rury i nie będzie nam spalała krów, które będą tutaj na samym dole się znajdowały w momencie, kiedy ten zrzut się rozsunie, jak również no, nie rozpuszczą itemków, które z tych pieczonych krów wypadną. Czy to będzie potrzebne 10 wiaderek? Chyba nie, chyba mniej. Tak na wszelki wypadek wziąłem ich więcej. Dobra, jest jednorodna warstwa lawy. Mam nadzieję, że nie jest zbyt gruba, jak na wysokość, z której będą spadały krowy, więc tak czy inaczej, dobra, to już możemy zamknąć. Teraz musimy się wygramolić na górę i zobaczyć, jak to będzie działać niestety najpierw jeszcze będziemy musieli zrobić taki numer, że tutaj będzie trzeba podpiąć sterowanie, prawda? Na sterowanie będziemy mogli podpiąć dopiero z... Same problemy. Skąd będziemy mogli podpiąć sterowanie? Tak, tu jest chodnik. Tu jest chodnik, czyli dopiero gdzieś w tym miejscu. Zróbmy dziurę na sam dół. Jak to wygląda w praktyce? No dobra, ten bundle cable będzie trzeba przesunąć. Ewidentnie. Ale nie aż tak daleko z tego co widzę, więc taram. I stąd będzie wychodziło sterowanie i będzie szło tam na górę. Teraz tylko będziemy musieli wymyślić kolor na to wszystko i będzie git. I będzie git i już będzie wszystko działać. Pociągnijmy to w ten sposób tą ścieżkę i niech ona sobie tutaj zostanie. No dobra, już chyba z tego co widzę udało mi się ogarnąć układ kontrolny. Jest to bardzo podobny do tego układu kontrolnego, który służył do zbierania torfu z farmy. Właściwie jest identyczny, ma tylko jedną różnicę, mianowicie nie ma tej bramki NOT, tak? Ponieważ w tym przypadku chcę, aby ten sygnał w momencie, kiedy ten układ jest wyłączony, chcę, aby był cały czas włączony, żeby te pistony były zasunięte. Wiadomo dlaczego, żeby krowy nie były spłukiwane, żeby nie wpadły do lawy. W międzyczasie, jeżeli ktoś by się zastanawiał, jakim cudem to działa i się nie zwiera, tutaj mam poprzyklejane takie oto Marble Brick Cover Strip, które współpracują bardzo dobrze z Red Powerowymi kablami i wszystkim po kolei i dzięki temu ta czerwona pochodnia nie zbiera się do niczego. Jeśli chodzi o kolor kabla, który chciałem użyć, to wygląda na to, że chyba jeszcze nie użyłem pomarańczowego, więc myślę, że możemy spokojnie teraz pójść i craftnąć sobie trochę pomarańczowej wełny. Trzeba będzie zrobić plantację kwiatków. Dobra, jak to wygląda? Teraz musimy po prostu skraftować Red Alloy Wire Orange Insulated. Dobra, 24 wystarczy nam z nawiązką. To możemy odłożyć, bo nam nie będzie potrzebne. Te Red Alloy Wire'y w większości również i wełnę też. Jeśli chodzi zaś o śrubokręt, to te lava buckety też możemy stąd wyrzucić, bo nam nie będą potrzebne. Wlałem je z powrotem do jeziora, ale tylko po co? I możemy przykleić, wciekłe gacie, i możemy spokojnie przykleić w tej chwili ten pomarańczowy kabel do naszego obwodu. Czy mi się zdaje, czy on jest mało pomarańczowy? Nie. Może to tylko moje złudzenie, bo tu jest ciemno albo coś. Dobra, teraz chodźmy na dół. Właśnie, chodźmy na dół. Czyli musimy pobiec kanałem serwisowym, który tu jest oczywiście jak zwykle otwarty. Po co ja te drzwi powstawiałem, skoro i tak cały czas non stop je trzymam otwarte, bo się wszędzie chodzi. No ale tak to często bywa właśnie. To jeszcze... Wróć, za daleko jesteśmy. Musimy to przykleić tu. Czyli robimy tak. I już nasz pomarańczowy kabel jest gotowy. Ciekawe, jak tam nasze krowy. Słychać, że sapią. Mam nadzieję, że to nie zgaśnie. Uff. Coś chyba będziemy potrzebowali repeater odpalić. Z tego co widzę. Mam nadzieję, że mam. Jeśli nie. Redstone repeater, jedna sztuka. O, to ten klasyczny. No ale dobra. Myślę, że on całkowicie... Aj, karamba, nie wystarczy. Nie mogę go położyć na ścianie. No co za porażka. Dobra. Wraca. Nie ta dziura. Musimy wrócić i skraftować sobie szybko repeater red powerowy. Tak. Okej. Zgadza się. Nie zgadza się. To musi być odwrócone w drugą stronę. Czyli musi być tak. Tak.
Ups. Chyba żeśmy właśnie jakąś krowę usmażyli. Czyli... Nie no, tak musi być. Tak? O, dobra. To powiedzmy tak, że ta blokada ręczna, ona tu zostanie. Repeater w tym momencie tutaj jest i działa. I teraz chodźmy, zobaczmy, ile żeśmy spławili krów. Kurczę! Właściwie wszystkie. <laughs> Całe szczęście dwie nam zostały. Szkoda, że jedna jest jeszcze malutka. I w taki oto sposób ten malutki fail z krówkami pozwolił mi na dokończenie <clears throat> ścieżki. Niestety, jak zwykle rozpadał się deszcz, ale wiecie co, spokojnie. Jak tylko zapuścimy naszą farmę pszczół, to będziemy mieli na to przyrząd, co będzie ten deszcz kasował. <laughs> Taki mam mój demoniczny plan. A w międzyczasie... Czy to nie jest jeszcze gdzieś za ciemno przypadkiem? Dobra. Dobra. I tak oto wygląda tutaj w tej chwili ścieżka. I jeszcze nie zatkałem tej jednej dziury najwyraźniej. I plum. I będę potrzebował planks, bo nie mam guzików, no nie? Jak zwykle. Więc wezmę sobie dwie sztuki i od razu zrobię na wynos. Nie, dobrej szukałem. To jest planks, dwa wooden button. Tak i tak. I kupa. No i wiadomo, fail na failu, failem pogania i to powinno być w ten sposób. No. I teraz wszystko będzie działać i będzie reagowało na naciśnięcie guzika i po 3 sekundach się zamknie. Teraz tylko muszę wstawić zbitą szybę. Glass. Nie. Trochę się zastanawiam, czy ten wygląd tego korytarza nie powinien być trochę bardziej przemyślany, bo się tak starałem trochę, aby było równo i niestety wyszło to tak trochę dziwnie. No, czyli tutaj mamy takie żebro prosto w twarz, nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Może coś z tym zrobię. Ja, znacznie lepiej. Dobra. Pressure plate. Tak, trochę się tego namnożyło i teraz mam mały problem, ponieważ jako że przeniosłem sterowanie do naszej bazy, to w tej chwili tutaj jest trochę, kurczę, i krowy przełażą przez drzwi.
Aj nie, w ogóle dla mnie bomba. No dobra, zrobimy taki myk, że odetniemy całe to sterowanie z tego miejsca i je odpalimy i pójdziemy zobaczyć, jaki jest efekt i czy to działa. O ile coś zdążymy zobaczyć. No dobra, powiedzmy, chyba coś tam zostało spłukane. Przynajmniej tak to wygląda stąd. Szkoda, że te krowy przenikają przez ściany. Najwyraźniej tego się nie da przeskoczyć. I tutaj teraz... Aj, wypuśćcie mnie z tej dziury. Ale problem. O kurde. Aaaa! Nie. Cobblestone, szybko. Tu. No i dobra, ale najwyraźniej widać działa i w tym momencie pieczone mięsko i skóry z krówek wędrują już do naszego magazynu. Czyli w sumie jest git. Dobra, o, wrzuciłem kobla do rury. Czyli jak najbardziej nasza farma krówek działa. Ja tutaj jeszcze przez chwilę nią pokręcę, bo w sumie mamy tyle żarcia, że nie potrzebuję go w takich ilościach. No ale skoro już te krówki tam mamy, to niech one sobie będą. I myślę, że w tym odcinku sześciennej technomaterii to już będzie wszystko. I chyba mi się pomerdały odcinki, bo następny odcinek jest 39. Chyba tak, a nie 40, czyli walka ze smokiem jednak będzie trochę wcześniej niż w 40 odcinku. Dobra, w takim układzie to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku sześciennej technomaterii. Cześć!